Siema, z tej strony FootballManiak i otworzymy sobie dzisiaj trzy saszetki. Zaczynamy. Czekajcie, pomogę sobie. Co my tu mamy? Lukaku, Saborio i Torosidis, Nani, Ryong i Expert Klose, powtórka. Saszetka z Messim. Luis, Arbeloa, Taider, Strinic, Kliesen i Valencia Star Player. Castillo, Aguilar, Sakai, Mitroglu, Herb Chile, moja powtórka i Omar Gonzalez. No, unboxing taki no średni, bo te dwie karty to były powtórki, tylko Valencia nowy. No i cześć, FootballManiak.